Po raz pierwszy mieliśmy okazję uczestniczyć w marszobiegu na 6 łap, który zorganizował iłowski gokis. Była to okazja do spędzenia czasu z pupilami, zaczerpnięcia wiedzy o kleszczach, a nawet zachęcenia do adopcji psów.
Jesteśmy wolontariuszkami w schronisku dla zwierząt Nadzieja w Napierkach. Ja jestem Katarzyna, Katarzyna Ania. Opiekujemy się pieskami w tym schronisku, jeździmy raz w tygodniu jako wolontariuszki. Wyprowadzamy na spacery, opiekujemy się. Cóż więcej, zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie do adopcji psów z tego schroniska. Jest około 130 psów aktualnie w schronisku. Psiaki wyjeżdżają na teren całej Polski, od Gdańska po Kraków. Przyjeżdżają Państwo również pociągami, więc nie ma przeciwwskazań, żeby z daleka ktoś przyjechał. Zapraszamy również na spacery przedadopcyjne. Można zawsze przyjechać z pieskiem przed adopcją wyjść, zapoznać się, nie ma żadnego problemu. Także najbardziej zapraszamy w weekendy, w soboty, bo my wtedy jesteśmy, my znamy te psiaki, wiemy, jakiego pieska komu zaprezentować. Wszystkie trzy są do adopcji, to jest suczka Zuza, to jest piesek Laki, to jest suczka Astra. Wszystkie są już gotowe do adopcji, mogą w każdej chwili wyjechać. Także serdecznie zapraszamy do zapoznania się z naszymi podopiecznymi i poznania i wybrania sobie pupila i przyjaciela do domu. I jeszcze tylko wspomnę, że warunkiem jest, że nasze psiaki muszą trafić do domu na kanapę. Nie wyadoptowujemy piesków na podwórko, do żadnych kojców, bo kojce to one już mają w schronisku. I zależy nam, żeby one trafiły do dobrych ludzi, żeby je kochały, żeby już nie spotkała ich taka krzywda jak do tej pory.
Zachęcamy do wzięcia udziału w kolejnych edycjach marszobiegów na 6 łap i oczywiście do adopcji. Astra, Zuza i Laki, a także wiele innych psich serc tylko czekają.